Dołącz do mnie i podejmij wyzwanie opanowania reguły lustra. Zobacz, czy uda ci się odkryć sekret sukcesu. Zatrzymałeś się kiedyś i spojrzałeś na siebie w lustrze? Czy kiedykolwiek poświęciłeś chwilę, aby naprawdę zobaczyć siebie, nie tylko powierzchownie, ale głęboko w duszy? Nie tylko na swój wygląd, ale na osobę, która patrzy na ciebie z odbicia? Kim jest ta osoba, którą widzisz? Jakie emocje i myśli kryją się za tym spojrzeniem? To jest właśnie sedno zasady lustra, potężnej idei, że wszystko, czego doświadczamy w życiu, jest odbiciem nas samych. Każde doświadczenie, każda emocja, każda relacja jest lustrem, które pokazuje nam, kim naprawdę jesteśmy. Nasze sukcesy, porażki, relacje. Wszystko to pochodzi z naszego wnętrza. To, co widzimy na zewnątrz, jest odbiciem naszych wewnętrznych przekonań, myśli i uczuć. Zasada lustra nie ma na celu obwiniania. Nie chodzi o to, abyśmy czuli się winni za nasze niepowodzenia. Chodzi o wzięcie radykalnej odpowiedzialności za swoje życie, o uznanie, że mamy moc kształtowania naszej rzeczywistości poprzez nasze myśli, działania i decyzje. Chodzi o uznanie, że mamy moc kształtowania naszej rzeczywistości. Każdy z nas ma w sobie siłę, aby zmieniać swoje życie na lepsze. Rozumiejąc tę zasadę, odblokowujemy potencjał niesamowitego rozwoju i spełnienia. Spójrz w lustro. Co widzisz? Czy widzisz osobę, która jest gotowa na zmiany? Czy widzisz kogoś zdolnego do spełniania swoich marzeń? Kogoś, kto ma odwagę i determinację, aby dążyć do swoich celów? A może kogoś, kogo powstrzymują własne wątpliwości? Kogoś, kto boi się podjąć ryzyko? Odpowiedź tkwi w tobie. Ta podróż zaczyna się od autorefleksji, od głębokiego, szczerego spojrzenia na siebie, od zrozumienia, kim naprawdę jesteśmy i czego pragniemy. Chodzi o zrozumienie swoich mocnych stron i uznanie słabości, o akceptację siebie takim, jakim jesteśmy, z całym naszym bagażem doświadczeń. Chodzi o rozpoznanie wzorców w naszym życiu i zidentyfikowanie obszarów, w których musimy się rozwijać. To jest klucz do prawdziwego rozwoju i spełnienia. Wszyscy mamy swoje mocne i słabe strony. To właśnie czyni nas ludźmi. Ale zbyt często skupiamy się na naszych niedoskonałościach, pozwalając im przyćmić nasze mocne strony. Zasada lustra uczy nas akceptować obie te rzeczy. Nasze mocne strony to nasze supermoce, unikalne talenty i umiejętności, które nas wyróżniają. To one są siłą napędową naszych osiągnięć. Identyfikowanie i wykorzystywanie naszych mocnych stron pozwala nam osiągać sukcesy we wszystkich dziedzinach życia.
Słabości natomiast to po prostu obszary do poprawy. To możliwości uczenia się i rozwoju. Uznając nasze słabości, możemy zacząć nad nimi pracować i przekształcać je w mocne strony. Pamiętaj, nikt nie jest idealny. Wszyscy mamy obszary, w których możemy się doskonalić. Kluczem jest postrzeganie tych obszarów nie jako ograniczeń, ale jako stopni prowadzących do sukcesu. Zasada lustra to przede wszystkim samoświadomość. To moment, w którym patrzymy w głąb siebie, aby zrozumieć nasze myśli, uczucia i motywacje. Chodzi o głębokie zrozumienie tego, kim jesteśmy, jakie są nasze mocne strony, a także nasze słabości. Co nami kieruje i jak wpływamy na otaczający nas świat. To umiejętność dostrzegania, jak nasze działania i decyzje kształtują nasze życie i życie innych. Samoświadomość jest podstawą rozwoju osobistego i zawodowego. Bez niej trudno jest wyznaczać cele i dążyć do ich realizacji. Kiedy jesteśmy samoświadomi, możemy dokonywać świadomych wyborów zgodnych z naszymi wartościami i celami. To pozwala nam żyć w zgodzie z sobą samym. Potrafimy rozpoznawać i efektywnie zarządzać naszymi emocjami, co prowadzi do lepszych relacji i zwiększonej odporności psychicznej. To umiejętność radzenia sobie ze stresem i trudnościami. Samoświadomość daje nam również siłę do poszukiwania możliwości rozwoju. To motywacja do ciągłego doskonalenia się i odkrywania nowych ścieżek. Stajemy się bardziej otwarci na informacje zwrotne i chętniej wychodzimy poza strefę komfortu. To gotowość do przyjmowania wyzwań i uczenia się na błędach. Ta otwartość na naukę i rozwój jest niezbędna do osiągnięcia naszego pełnego potencjału. To klucz do sukcesu w każdej dziedzinie życia. Pamiętaj, że samoświadomość to nie cel, ale podróż. To proces, który trwa przez całe życie. To ciągły proces refleksji, uczenia się i dostosowywania. Każdy dzień przynosi nowe lekcje i nowe możliwości rozwoju. Ale to podróż warta podjęcia, ponieważ prowadzi nas do stania się najlepszymi wersjami samych siebie. To droga do spełnienia i satysfakcji z życia. Niezliczeni odnoszący sukcesy ludzie na przestrzeni dziejów przypisywali swoje osiągnięcia sile autorefleksji. To właśnie dzięki niej byli w stanie zrozumieć swoje mocne i słabe strony, a także wyznaczać cele, które prowadziły ich do sukcesu. Rozumieli, że prawdziwy rozwój pochodzi z patrzenia w głąb siebie i podejmowania świadomych wysiłków, aby się doskonalić.
Autorefleksja pozwalała im na analizę swoich działań i podejmowanie lepszych decyzji w przyszłości. Oprah Winfrey, potentatka medialna i filantropka, jest zagorzałą orędowniczką autorefleksji. Jej codzienne praktyki medytacyjne i pisanie dziennika są kluczowymi elementami jej rutyny, które pomagają jej zachować równowagę i klarowność umysłu. Uważa pisanie dziennika i medytację za niezbędne praktyki, które pomogły jej połączyć się ze swoim wnętrzem i podejmować świadome decyzje. Dzięki temu mogła lepiej zrozumieć swoje cele i marzenia, a także skuteczniej je realizować. Bill Gates, współzałożyciel Microsoftu, co roku rezerwuje czas na tygodnie myślenia, podczas których izoluje się, aby zastanowić się nad swoją pracą i pomysłami. Te tygodnie są dla niego okazją do głębokiej refleksji i analizy. Ta praktyka pozwala mu zyskać jasność, generować nowe spostrzeżenia i wyprzedzać konkurencję w ciągle rozwijającej się branży technologicznej. Dzięki temu może lepiej planować przyszłość swojej firmy i wprowadzać innowacje. Ci ludzie, pomimo swojego niezwykłego sukcesu, rozumieją, że podróż samodoskonalenia nigdy się nie kończy. Każdy dzień to nowa okazja do nauki i rozwoju, a autorefleksja jest kluczem do tego procesu. Priorytetowo traktują autorefleksję jako narzędzie ciągłego rozwoju i nauki. Dzięki niej mogą lepiej zrozumieć siebie i swoje otoczenie, co prowadzi do bardziej świadomego i spełnionego życia. Ich historie stanowią mocne przypomnienie, że zasada lustra to nie tylko koncepcja, ale sprawdzona droga do sukcesu. To narzędzie, które może pomóc każdemu z nas osiągnąć nasze cele i marzenia, jeśli tylko będziemy je stosować z determinacją i konsekwencją. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.